Witajcie! W jednym z pierwszych odcinków vloga, kiedy startowałem, mieliście okazję razem ze mną zobaczyć, jak wygląda ogólnopolski konkurs na najlepszego motorniczego. Wtedy naszą reprezentację wybieraliśmy w wewnętrznym konkursie, w którym mogli wziąć udział wszyscy motorniczowie i najlepsi spośród nich reprezentowali nas właśnie na tym konkursie, który wspólnie oglądaliśmy. Dzisiaj znajdujemy się na terenie Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Łodzi, gdzie już za chwilę rozpocznie się analogiczny konkurs do tego, który wyłonił wtedy reprezentację motorniczych, czyli tym razem będziemy wyłaniać kierowców na konkursie na kierowcę autobusów komunikacji miejskiej w Łodzi. Jak widzicie, za moimi plecami trwają właśnie przygotowania, jesteśmy tutaj od świtu, przygotowujemy wszystko, już niedługo pojawią się tutaj finaliści, jest ich 15 i będziecie mieli okazję w dzisiejszym odcinku na pewno każdego z nich poznać i zobaczyć, w jaki sposób wyłania się najlepszych z najlepszych. Poznacie najlepszego kierowcę autobusów komunikacji miejskiej w Łodzi, który z kolei będzie razem z pozostałymi członkami reprezentacji reprezentował MPK-Łódź na konkursie ogólnopolskim. Zapraszam!
Konkursie drugiej edycji konkursu na najlepszego kierowcę MPK-Łódź. Mamy finałową piętnastkę i tutaj już na tym miejscu należą Wam się wszystkim gratulacje, ponieważ z jakiegoś około 1000 prawie kierowców w naszej firmie Wy jesteście piętnastką najlepszych.
Trzeci rok z rzędu nasi kierowcy i motorniczowie mogą rotacyjnie rywalizować o miano najlepszego w firmie. Rotacyjnie dlatego, że jednego roku rywalizują ze sobą motorniczowie, drugiego kierowcy autobusów. Jak się okazuje, ta rywalizacja wyłania najlepszych kandydatów do konkursów ogólnopolskich, o czym świadczą po prostu wyniki w tych konkursach, dlatego że w konkursie kierowców autobusowych, który odbywał się 2 lata temu, nasi prowadzący zajęli pierwsze, drugie i czwarte miejsce, zaś w konkursie motorniczych pierwsze i trzecie, więc naprawdę wyniki mamy dość dobre. Kilka słów o samym konkursie, bo teraz obserwujecie przygotowania, kiedy prowadzący losowali numerki, kiedy też poznawali zasady i to wszystko, z czym będą się mierzyć w finale. W tym czasie powiem Wam kilka słów o samym konkursie. Mogli w nim uczestniczyć kierowcy autobusu zatrudnieni w spółce przynajmniej od 12 miesięcy. Warunkiem formalnym było uzyskanie pozytywnej opinii kierownika zajezdni. Na przeszkodzie z kolei mogły stanąć kary regulaminowe, uchybienia skutkujące obniżeniem premii regulaminowej lub spowodowanie szkody w imieniu spółki. Zależało nam na tym, żeby po prostu rzeczywiście zmierzyli się tutaj ze sobą najlepsi pracownicy.
Halo? A co, może pani?
Jasne, jasne.
Żeby nam tu nie spadł.
Proszę pana, coś się stało mojemu mężowi. Jakoś chyba gorzej się poczuł.
Tak dziwnie w ogóle wygląda, dziwnie się zachowuje.
Aha. Wie pani co, może byśmy go...
Jednym z pierwszych zadań obsługiwanym przez przedstawicieli Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego w Łodzi było, jak widzieliście, udzielanie pierwszej pomocy. Jest to bardzo ważne dla nas, staramy się, żeby nasi prowadzący byli przygotowani do tego, żeby pomagać pasażerom. No i tutaj trzeba było właśnie poradzić sobie w sytuacji ratowania zdrowia poszkodowanego. I co dalej, to też już widzicie, przejechać po placu manewrowym, pokonać dość trudną trasę przygotowaną przez specjalistów zarówno naszych, jak i Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Pokonać slalom z taką piłeczką, która nie mogła upaść, a jeżeli upadła, to trzeba było zatrzymać autobus, tak jak teraz to widzicie, i po prostu złapać ją i umieścić na talerzu, tracąc w ten sposób cenny czas. Aby dostać się do finału konkursu na najlepszego kierowcę, trzeba było przejść pierwszy etap, którym były testy sprawdzające wiedzę teoretyczną uczestników. Pytania dotyczyły zagadnień zawartych w kodeksie drogowym, instrukcji dla kierujących pojazdami komunikacji miejskiej, przepisami porządkowymi, taryfowymi, a także wiedzy na temat udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Spośród wszystkich, którzy zgłosili się do udziału w konkursie, wyniki testu wyłoniły 15 najlepszych osób, w tym dwie kobiety. To ważne, dlatego że kobiet w przypadku kierowców autobusów jest dużo mniej niż mężczyzn. Natomiast panie bardzo dobrze sobie radziły.
Będzie problemu wtedy.
Tak, ale tylko tym autobusem ze mną.
Okej, dobrze, dziękuję pani bardzo.
Proszę bardzo. Dziękujemy, wypuszczamy.
Z założenia konkurs to nie tylko rywalizacja, ale również dobra zabawa w gronie przyjaciół i kolegów, okazja do tego, żeby prowadzący mogli się spotkać, porozmawiać ze sobą, spędzić po prostu mile trochę czasu. Oczywiście w tle odbywa się cały czas rywalizacja. Teraz obserwujecie trzecią konkurencję finałową, czyli przejechanie trasy już takiej powiedzmy na mieście, liniowej, gdzie były przystanki, była obsługa pasażerów i ci pasażerowie mieli różne problemy. Tak jak tutaj chociażby sprawdzaliśmy to, w jaki sposób prowadzący radzą sobie z osobami, które palą papierosy i są dodatkowo głuchonieme, więc prowadzący musiał sobie poradzić z taką sytuacją odpowiednio szukając różnych narzędzi do tego, żeby skomunikować się z pasażerem.
Wśród manewrów, które trzeba było wykonać, był oczywiście rękaw, jazda do przodu, do tyłu, było parkowanie równoległe, prostopadłe, było zatrzymywanie się w zatoce przystankowej oraz pokonywanie slalomu z piłeczką, którą mieliście okazję zobaczyć wcześniej. A następnie wyjazd na miasto i trasa pełna niespodzianek, pełna nieoczekiwanych sytuacji z udziałem pasażerów i wolontariuszy, którym w tym miejscu w imieniu spółki też serdecznie dziękuję, bo to są pracownicy albo przyszli pracownicy naszej firmy, dzięki którym ten konkurs mógł się odbyć. I to jest ten moment, na który wszyscy czekali. Zakończenie i już za chwilę poznamy zwycięzców.
Kierowca zajęła trzecie miejsce. Jest pan Krzysztof Ciuła z zajezdni A2 w wyniku 76 punktów. Gratulujemy serdecznie. To jest pan Mariusz Pasek z zajezdni A2, uzyskał punktów 81. Gratulujemy. Gratulujemy. Nad mistrzami. Najlepszy kierowca MPK-Łódź 2017. Miło mi powitać w tej roli pana Sebastiana Mlonkę z zajezdni A2. Gratulujemy.
Konkurs dopiero co się zakończył. Jest z nami Sebastian Mlonka, który jest tegorocznym zwycięzcą, najlepszym z kierowców MPK w Łodzi. Powiedz mi, jakie to jest uczucie? Jak się teraz czujesz?
Uczucie jest niesamowite, ponieważ tak naprawdę niewiele osób ma możliwość wzięcia udziału w takich konkursach, aczkolwiek Tylko nieliczni mogą, szczerze powiedziawszy, dostać się do finału dzięki swojej wiedzy, umiejętnościom jakby indywidualnym, no i walczyć o to najwyższe miano, prawda, najlepszego kierowcy.
Które zadanie było dla Ciebie najprostsze, tak na przekór, bo zaraz zapytam o te najtrudniejsze, ale najprostsze, co było dla Ciebie najłatwiejsze?
No najprostszym zadaniem jazda po łuku, tak zwany rękaw, co nie?
Czy z rękawem sobie poradziłeś bez problemu?
Przód, tył, tak, przód, tył, zatrzymanie się w odpowiednim miejscu, w przodzie, jak i z tyłu, tak więc to mi nie sprawiło żadnych problemów.
A najtrudniejsze w takim razie?
Najtrudniejszym, wbrew pozorom, był slalom, tak? Który był, pachołki na tym slalomie były dosyć ciasno ustawione, a w dodatku jeszcze była taka piłeczka w środku, na talerzu, taki dodatkowy <laughs> atrybut jazdy była zostawiona, no i ona po prostu kiedy wypadła, przy wykonywaniu gwałtownych ruchów, należało zatrzymać autobus, wyskoczyć, umiejscowić tą piłeczkę z powrotem w tym talerzu i dalej kontynuować jazdę.
Czym jest dla Ciebie bycie, no bo już teraz jesteś oficjalnie, bycie najlepszym kierowcą autobusów w komunikacji miejskiej w Łodzi?
No.
Poważne pytanie, poważna sprawa, zdaję sobie sprawę.
Tak, zgadza się. Na pewno czymś szczególnym. Jest to na pewno wyróżnienie tego, co wykonuje się na co dzień, prawda? To jest coś ponadto tej zwykłej pracy codziennej. No i potwierdzenie tego, że ja mimo <laughs> swojego młodego wieku, nie zawsze starszy kierowca, powiem tak, nie stary, starszy kierowca nie zawsze jest dobrym kierowcą, a wbrew pozorom właśnie młodzi też potrafią.
A lat jesteś kierowcą MPK?
5 lat, już to jest piąty rok.
5 lat. I masz jakieś takie swoje na przykład ulubione linie, gdzie nasi oglądający będą mogli Ciebie spotkać? Masz jakieś takie szczególne miejsca, czy...
Ja przeważnie poruszam się na takich liniach, gdzie kursują autobusy krótkie tak zwane. No lubię jeździć gdzieś po obrzeżach miasta, prawda? Ale w mieście też jest kilka linii, po których poruszamy się, prawda? Jest to między innymi też teren Chojen, Widzewa, Dąbrowy. W Śródmieściu również się zdarzają takie trasy.
Czyli generalnie tak naprawdę z tego wynika, że można Cię spotkać wszędzie.
Wszędzie mnie można spotkać, także jak ktoś ma wprawne oko, będzie tylko chciał <laughs> moją twarz zobaczyć.
To będzie mógł Cię wynaleźć.
Tak, zgadza się.
Słuchajcie, na sam koniec chciałem się Ciebie zapytać, bo wygrana w tym konkursie to jest, jak wiadomo, automatycznie wskazanie Ciebie jako lidera naszej reprezentacji na konkurs ogólnopolski. Na takim ogólnopolskim konkursie Sebastian był, bo 2 lata temu też brał udział w konkursie, zresztą na tym ogólnopolskim zajął drugie miejsce.
Tak, drugie miejsce, zgadza się.
Jakie nadzieje teraz jakby masz związane z tym, dlatego że pewnym utrudnieniem i będzie to, że po prostu Waldek Stefaniak, który w ubiegłym roku wygrał, 2 lata temu wygrał taki konkurs jak ty teraz, no na tym konkursie ogólnopolskim zajął pierwsze miejsce. Czujesz presję? Czujesz jakieś takie motywacje?
Na pewno się wyczuwa presję w takiej sytuacji, tym bardziej, że zająłem miejsce. Zdaję sobie sprawę, że większość osób z firmy, tak, będzie mi kibicowało, ale też pokłada jakieś nadzieje, aby zająć no, najwyższą lokatę, jaka będzie tylko możliwa, prawda, w tych zmaganiach kierowców z pozostałych miast.
Słuchajcie, Sebastian jest już trochę zmęczony, bo cały dzień dzisiaj, <laughs> tak, cały dzień za nami, więc też musimy powoli kończyć, żeby nie przedłużać, natomiast na pewno odwiedzimy Ciebie i pozostałą ekipę podczas ogólnopolskiego konkursu i na pewno też zdamy z tego relację.
Od samego rana.
Trzymamy kciuki, wielkie, <laughs> wielkie gratulacje dla Ciebie, miło było Cię poznać i gościć na naszym kanale.
Trzymajcie kciuki mocno.
Mam nadzieję, że może jeszcze kiedyś się przy jakiejś okazji spotkamy.
Miejmy taką nadzieję, aby jak najwięcej było takich okazji.
Super, dzięki wielkie za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!
Cześć.